Konnichiwa, z tej strony Bartek Ray i dzisiaj zagrajmy w grę LEGO Batman 3 Poza Gotham, już odcinek 12. I dobra, lecimy na planetę, czyli jedziemy na misję Miłość ci wszystko wybaczy. Tryb fabularny, na pewno tak.
Mine. Mine. Ooh, sapphires. Mine.
Flash, I have a bad feeling about this.
Mine. Mine. Mine.
Halt, intruders! You dare to steal from us?
No, we just wanted to...
Silence! What's this? A metal man with no heart? What a loveless horror! Attack, Sapphires!
Mamy przekichane. Flash, na serio musiałeś?
This was not part of the plan, but we must defend ourselves.
So, they're actually attacking us, right?
Jak kobieta się wkurzy, Flash, no to mamy już przelom.
It's not just me I'm scared?
There. We need to block that portal to stop their attack.
Good idea. One of them could try and steal my mask or something.
Wtedy już nie mamy
You can run.
jak wygrać.
Hey, you wouldn't leave your old pal Adam West in a jam like this.
Przepraszam.
Jest. Jak ja nagrywam, jest sobota, a teraz jest wtorek, czyli wolne. I dzień nauczyciela. To mi się kojarzy jak ze Skyhuntersem i był ten znak Maki. Dobra. Zobaczymy. No jak chcę. Szybko. To jest idealny czas, żeby tak jak najszybciej mi się robić. A ja nie mam ochoty tak. Bardzo lubię tą grę, ale mam wrażenie, że za długo misji w LEGO jest to niepotrzebne. Klikamy jest Lego Batmana 2, jak ja nad jedną misją siedziałem prawie godzinę. Czym to jest realistyczność? Nie wiem. To się potrzebuję zieloną latarnię lub to bezpiecznie. O, mam.
Hey, Manhunter! Don't leave us here!
Do not fret. I will destroy the power source to lower the force field.
Spokojnie, Stworku.
Now to find a way inside. Perhaps the energy beam from that statue can help.
No fair. I want a statue.
You have a statue back at the Hall of Justice.
I want that one too.
Ej, pozdrawiam Mr. Pasylek. Ty to oglądasz? To ja piernicę. Mr. Pasyla pozdrowiłem. W sumie montaż gier Lego mi zajmuje bardzo krótko. To chyba wolę tą grę nagrywać. Co mnie bo... KSS on potrafił, ale dobra. Jak widać źle ja coś pamiętałem. Dobra. Już nie mają troki.
No okej. O mini klocek. Ej, co? Nie, Crazy 7. Pozdrawiam ciebie, Crazy 7. Pozdrowienia na filmie normalnie. Crazy 7. Po prostu oni pewnie teraz będą grać Dead by Daylight. Czyli nic do tego ja nie mam, ale jakoś mi się to jest też ciekawa gra.
Phew.
Oh, that's huge! Mine!
Caution, Flash. I doubt that it's unprotected.
What? Now that's something I should be scared of.
Having a pet like that would be awesome! I want one!
That force field. We're trapped.
Trapped? Oh no! Game over!
Remain calm, Cyborg. We need to find a way to fight that beast.
Okej. Dynamitę.
It worked! But where'd the monster go?
Znowu pozdrawiam Crazy 7. Ja piernicę. Teraz to będzie tak, że oni sobie grają na Discordzie.
Man, that was scary.
Jeszcze któryś to mnie napisze, hej, Bartku.
Zagraj z nami. Ej! Zachy trafili. Pasyla znowu w sumie byłem na jednym <laughs> jego. W sumie nic tam nie mówiłem. Tak jest. Tak potrzebna informacja, ale jak ktoś będzie chciał, no to niech obejrzy, tam występuje to w jakiejś sekundzie. W jakichś sekundach. Próbuję tutaj. Tak w sekundach, tak dosyć niewielkich, no to po co ja mam wam mówić, ale to powiedziałem już i może kiedyś na kanale pokażę.
The creature appears to have a weakness for romance.
I hope you're not suggesting we ask it out.
Dobra, spokój. Pokonujemy go. Dynamit.
Hey, I wanted that back. It's mine.
No.
No, it's back again! You said this place wouldn't be scary, Manhunter, and I believed you!
Cyborg, we must try and remain calm and concentrate on the task at hand.
No.
Już wiem, tylko czekaj. Znalazłem jak chcę, bo on ma ten. On tych wszystkich postaci najszybciej buduje. Przy okazji są zamienione u wszystkich te największe formy, no to już nie wszystko jedno i dobra.
Oh, gentlemen, my apologies. Love can be quite a wild emotion to tame.
Greetings, Star Sapphire. I bring word from Hal Jordan. We need your help in reverting the damage done by Brainiac to the planet Earth.
Anything for Hal. Lead the way.
Mine. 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 Mine! I love this place!
I've been here before. I'm so glad it's intact.
How about a tour?
Sorry, no tour. I need to make sure you guys don't run off.
Love this!
Jeez, when are they gonna be back to normal?
Now, using my super strength, I will compact these crystals, while using my super vision to make sure I'm duplicating the exact crystalline structure of the shard.
Yawn. What does Wonder Woman see in you?
I have to get going on this. But Wonder Woman likes me? <laughs> Did she tell you that?
Crazy Seven, też cię pozdrawiam, ale mniejsza z tym, że status oraz
Kevin Smith? Adam West? Huh. Thank goodness I'm here to...
Ej. A. Normalnie musiało coś się stać. Chyba zapisało się. No i mamy chwilową gwiazdę. O. Mamy te wszystkie postacie z dodatku.
Chyba jeszcze raz, tak na spokojnie.
Kevin Smith? Adam
Yeah, hey there.
Hello,
West?
Thank you.
Huh.
friend.
Thank you very
Thank
You haven't
much.
goodness I'm here to
noticed any
Yeah.
provide some real
strange-looking
Ladies and
celebrity
people around
gentlemen,
star power.
here, have you?
thank you.
No. Dobra. Jasny gwint. Ja nie mogę, za niedługo ta gra się skończy. Jest to 12. odcinek, a nie tylko finał. Ja tego nie mogę pojąć.
Space, infinite and vast and full of stuff.
Ja nie mogę tego pojąć. Ja pamiętam, że jeszcze jest sekretna misja w Bat jaskini, ale tą misję zobaczymy w 16. odcinku. Dobra. Dobra. Co mi pozostaje, to tylko się pożegnać. Był z wami Bartek Ray. Adios.